Witam wszystkie urzekające. Mam na imię Małgorzata. Nie mam takiej wprawy w nagrywaniu jak Ewelina, ale chcę się podzielić tym, co dał mi kurs, kursy wszystkie urzekające. Trafiłam na urzekające w zeszłym roku. Najpierw na kurs siedmiodniowy, potem siedmiotygodniowy i teraz kończę kurs roczny. Ja swoją drogę, drogę zmiany, drogę dochodzenia do Boga, do relacji z Nim, odbudowywania swojego małżeństwa, swojego poczucia wartości zaczęłam jakieś sześć lat temu. Także urzekające to nie był początek, ale urzekające to był moment, to jest szlifowanie diamentu. To jest coś, co pozwala mi każdego dnia być uważną na siebie, na to, jaka jestem twórcza, jaka jestem, na przykład co lubię, jakimi zmysłami, tak naprawdę co sprawia mi przyjemność, jakie jest moje uporządkowanie, jaka jest moja relacja z Maryją, gdzie odkryłam ją po drugim tygodniu rekolekcji ignacjańskich, ale taką właśnie inną niż królową i hetmankę, taką w codzienności w kuchni, gdzie ona na pewno nie robiła z złością, tylko z miłością wszystkie domowe czynności. A tutaj jeszcze inaczej, jeszcze bardziej weszłam w kontakt z Maryją pełną łaski. To są małe kroki, zmiany nawyków, kalendarz adwentowy, który w tym roku też zrobię. Oczywiście, że wiele rzeczy mi się nie udaje, na wiele rzeczy nie wystarcza mi czasu. Narzucone takie tempo codzienne jest i wymagające, i nie, bo jednocześnie no, codziennie to trzeba otworzyć, a z drugiej strony nie są to kursy, które wymagają tego, żeby coś zaliczyć. To jest nasza sprawa, nasza praca, nasza zmiana. I czasami są rzeczy, nad którymi przechodzę, ale na pewno do nich wrócę, do wielu rzeczy wrócę. Mimo całych kilku lat pracy nad sobą odkryłam wiele zdumiewających dla mnie spraw, które wydawały mi się oczywiste i załatwione, wcale takie nie są, więc natomiast cała nasza droga, cała nasza droga zmiany to jest trochę tak, jak mówi święty Franciszek, rób to, co konieczne, potem to, co możliwe, a na koniec okaże się, że dokonałeś niemożliwego. Ja tak mam. Także Polecam każdy jeden kurs. Na pewno będę do nich wracać. Na pewno będę chciała jeszcze raz przerabiać. Tutaj są o, wydrukowane, muszę nowy segregator kupić, wszystkie kursy przerobione lepiej lub gorzej. Natomiast jest to ogrom materiału i tego, co daje nam naszą samoświadomość, kontakt z emocjami, z, a to pozwala nam na bycie uważną, na lepsze relacje z ludźmi, lepsze relacje z sobą, lepsze relacje z Bogiem. Dwie najukochańsze ikony stoją za mną. Maryja to jest nasza domowa, mój mąż to jest, maluje, to jest jego droga z kolei rozwoju, a ikona spotkań małżeńskich od dwóch lat tam należymy i tą ikonę namalowałam ja, bez żadnych zdolności, żadnych umiejętności, pod kierunkiem mojego męża. Po prostu cały czas jestem w szoku, tak, że w zeszłym roku udało, w ten sposób udało się to zrobić. Życzę wszystkim błogosławionego dnia, owocnych kursów. Z całego serca polecam codzienny kontakt z piękną, urzekającą Eweliną, z tymi nagraniami, to odkrywanie w sobie Córki Królów jest rzeczą bezcenną, nawet jeżeli nie jest, nie mamy, ja oczywiście nie mam czasu, pieniędzy, możliwości, nie mam, nie mam, nie mam, mogłabym narzekać. Kurs o narzekaniu też jest. Błogosławionego dnia, błogosławionego czasu, błogosławionego życia. Dziękuję.